Po tych ponurych wiadomościach, że koniec książki, pomyśleć, że istnieją ludzie, którzy tak dalece wierzą w jej dalszą przyszłość.
Firma Kurtiak i Ley to jest część szlachetnej tradycji. To troska o dobre teksty pokazywane w sposób optymalny dla tych, którzy estetykę wysoko cenią.
Wystartowaliśmy w 1989 roku, dostaliśmy do wniosku, że pójdziemy wstecz, do tyłu, że będziemy robić ręcznie, będziemy drukować typograficznie. Właśnie w ten sposób będziemy mogli realizować rzeczy, których już nie będzie nikt inny robił. Nasze nakłady są limitowane, numerowane, 300 czasami egzemplarzy, czasami 5 tylko. Te książki my robimy ręcznie.
Miód i Kolokwinta to jest zbiór pięknych poezji arabskich z epoki przed Mahometem. I to jest książka, która jest wydana tak, że możemy ją jednocześnie czytać w jedną i w drugą stronę, w zależności od tego, jaką wersję językową. 288 egzemplarzy.
Wesele, które daliśmy wspólnie z Andrzejem Wajdą, których to książce jest jego notatnik reżyserski, jego notatki, jego ilustracje. Przybliżała sposób, w jaki reżyser myślał o scenografii, w jaki sposób przewidywał sceny, jak je sobie już ułożył w głowie i przeniósł po prostu na te kartki.
Wydawca artysta to jest ten, który interpretuje swoim dziełem dzieło innych ludzi, innych twórców.
Ta książka ma kształt okrągły, ponieważ Chiny uważają się za państwo środka. Oprawiona jest jedwab, albowiem oni wynaleźli jedwab. Wydana jest na ręcznie trzepanym papierze, albowiem oni wymyślili ręcznie trzepany papier i dla nas jest ta książka właśnie tak symbolizuje bardzo Chiny, albowiem jest to poezja chińska i jeszcze pachnie jaśminem. Najważniejsze, żeby cały czas kreować coś nowego, żeby właśnie zaskakiwać nowymi pomysłami, nowymi realizacjami, żeby robić coś, czego nie było.
Czytanie rozwija wyobraźnię, jak żadne inne medium. Piękna książka, piękna oprawa zachęca do wzięcia do ręki, do przeczytania. Piękne formy kuszą. Tak z książką jest. Ona zachęca, wabi, kokietuje.
One chcą zachęcić, żeby książka trafiła do rąk. No a jak trafi do rąk, to będzie czytana.